Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Przed nami naprawdę fascynująca historia. Nicolas Darvas i jego książka Jak zarobiłem 2 miliony dolarów na giełdzie.
Tak, to historia tancerza, który pod koniec lat 50., zaczynając praktycznie od zera, no w półtora roku zrobił fortunę. Niesamowite.
I właśnie prześledzimy jego drogę. Tę ewolucję, prawda? Od kogoś, kto nie miał pojęcia o giełdzie, był takim trochę hazardystą,
<laughs> Przez fascynację analizą fundamentalną, potem techniczną.
aż stworzył swoją własną metodę, taką hybrydową. Chcemy zobaczyć, czego można się nauczyć z jego błędów i sukcesów.
To jest świetne studium przypadku, naprawdę. O uczeniu się na błędach, o budowaniu dyscypliny, o radzeniu sobie z emocjami, strachem, chciwością.
Tą pewnością siebie, która czasem gubi.
Dokładnie. I o tym, jak stworzyć jakiś system w tym całym giełdowym chaosie. To jest nie tylko o rynku, ale chyba przede wszystkim o psychice inwestora.
No dobrze, to jak to się potoczyło? Zaczniemy w Kanadzie, potem Wall Street, te jego kryzysy, słynna teoria pudełek.
Aż do tych milionów zarobionych w, prawie całkowitej izolacji.
Okej, to ruszamy. Kanada, rok 1952. Darvas, tancerz z zawodu.
Tak, i to jest ciekawe. Jego przygoda z giełdą zaczęła się zupełnie przypadkiem. Miał mieć występ w Toronto i zaproponowano mu część zapłaty w akcjach.
Małej spółki górniczej Brillant, pamiętam, po 50 centów za sztukę.
W końcu nie zatańczył, ale te akcje i tak kupił. Chyba za 3000 dolarów, tak? Trochę z ciekawości.
No i tutaj zadziałało to słynne szczęście początkującego, prawda?
Oj tak, po paru miesiącach sprawdza notowania, a tam jego akcje warte prawie 4 razy więcej.
Sprzedał od razu? Zysk prawie 8 tysięcy dolarów.
No i pomyślał, to jest to, prosty sposób na kasę. I rzucił się w ten wir giełdy. No, nie mając zielonego pojęcia, co robi.
Klasyka gatunku, jak mówisz.
Totalna. Zero wiedzy, jakieś gorące cynki od przypadkowych ludzi w klubach, od kelnerów.
Serio od kelnerów?
No, tak pisał. Kupował akcje, bo ktoś bogaty mu szepnął słówko, albo bo nazwa firmy mu się spodobała. Myślał, że każdy bogaty to od razu ekspert giełdowy.
No i szybko się przekonał, że to tak nie działa. Dał się nabrać brokerowi na jakąś historię o dywidendzie.
Tak, z tym Eastern Malartic. Bajeczka o 80 centach dywidendy przy cenie zakupu 16 centów. Tylko że trzeba było czekać na to 35 lat.
Niezłe. Kupił i stracił. A potem ta historia z Keyrand Mines, gdzie myślał, że zarobił 100 dolarów.
A po prowizjach i podatkach wyszła strata.
To też ważna lekcja na początek, koszty transakcyjne.
I jeszcze ten problem z ulubionymi akcjami.
O tak, pets jak je nazywał. Emocjonalne przywiązanie. Trzymał je, bo kiedyś dały zarobić, albo ktoś znajomy polecił. No i na nich tracił najwięcej. Psychologiczna pułapka.
W końcu podliczył straty po tych kilku miesiącach. Prawie 3000 dolarów w plecy. Zrozumiał, że potrzebuje jakiejś metody.
No i co zrobił? Dał się skusić tanim serwisom doradczym. Takim, co krzyczą kup teraz, okazja życia.
Czyli z deszczu pod rynnę trochę.
Dokładnie. Kupował wtedy, kiedy te serwisy naganiały już szeroką ulicę. A profesjonaliści, którzy kupili wcześniej i taniej, no cóż, sprzedawali.
Więc cena często spadała tuż po jego zakupie.
Nic dziwnego, to był schemat.
Podsumowując ten okres kanadyjski. Ponad rok grania z 11 tysięcy dolarów zostało mu niecałe 6 tysięcy. Strata ponad 5 tysięcy.
Główna lekcja. Szczęście i cynki to, delikatnie mówiąc, słaba strategia.
Postanowił więc przenieść się na Wall Street. Tam szukać prawdziwej wiedzy.
Tak, pod koniec 1953 uzupełnił kapitał do 10 tysięcy dolarów i ruszył na podbój Nowego Jorku. Czuł, że wchodzi w poważny świat.
Znalazł brokera, pytał, co jest dobre, i akurat trafił na początek hossy.
No właśnie, i pierwsze transakcje dały mu zarobić. Pamiętasz Columbia Pictures North American Aviation? Zyski po kilkaset dolarów, poczuł się pewniej.
Ale ta hossa mogła być pułapką, prawda?
Zdecydowanie. Jak wszystko rośnie, to łatwo uwierzyć w własny geniusz, a nie w siłę rynku. Maskuje brak umiejętności.
Zaczął więc intensywnie się uczyć. Książki, terminologia, subskrypcje poważnych serwisów analitycznych. Moody's, Standard & Poor's.
Tak, próbował wgryźć się w analizę fundamentalną. Bilanse, zyski na akcje, aktywa, pasywa. Myślał, że to jest ten święty Graal.
Ale rzeczywistość szybko go zweryfikowała. Pamiętna historia z Emerson Radio.
O tak. Kupił, bo super raport, porównania do RCA, sugestia, że warte dwa razy więcej.
Kupił po 12,5, a akcja spadła poniżej 6.
No właśnie. Kolejny dowód, że rynek ma swoje zdanie i nawet najlepsza analiza fundamentalna nie gwarantuje sukcesu.
Szczególnie w krótkim terminie. Rynek może długo ignorować wartość.
Dokładnie.
Zaczął też testować różne giełdowe mądrości. Na przykład te: nie można zbankrutować, realizując zysk.
I co? Zaczął skakać z akcji na akcję? Łapać małe zyski?
I w efekcie seria transakcji skończyła się stratą, a gdyby trzymał tą pierwszą, zarobiłby sporo więcej.
Czyli ciągłe księgowanie małych zysków może być kosztowne. Pozbawia nas tych dużych ruchów.
Z tych doświadczeń wyciągnął wniosek, że jednak trzeba szukać solidnych firm i trzymać je dłużej.
Upewniła go w tym historia z Virginian Railway.
Tak, ta zapomniana akcja, która spokojnie sobie rosła, bo miała dobre fundamenty.
No więc utwierdził się, że analiza fundamentalna to jest to. Zaczął jeszcze głębiej studiować, porównywać, szukać tej idealnej inwestycji.
I znalazł. Branża stalowa. A w niej Jones and Laughlin, czyli J&L. Na papierze ideał.
Ratingi i dywidenda, najlepsze wskaźniki w grupie, był absolutnie pewien swego. Mówił o naukowej pewności.
I to była ta pułapka. Nadmierna pewność siebie. Przekonanie, że analiza jest nieomylna.
Postawił wszystko na jedną kartę, zebrał kasę skąd się dało, hipoteka, pożyczki.
I we wrześniu 1955 kupił 1000 akcji J&L na kredyt. Na marżę. Zainwestował ponad 52 tysiące dolarów, ale część pożyczył od brokera.
To potęguje ryzyko, wiadomo.
Ogromnie. No i co się stało? 3 dni później J&L zaczęło spadać.
Musiał być w szoku.
Totalnym. Był sparaliżowany, nie chciał sprzedawać, wierzył, że rynek się myli. Ale cena leciała. W końcu sprzedał w panice. Strata ponad 9 tysięcy dolarów.
Bolesne.
To był dla niego przełom. Krach wiary w analizę fundamentalną w siebie. I wtedy, w akcie desperacji, zauważył akcję Texas Gulf Producing.
I to zrodziło w nim to kluczowe pytanie, tak?
Tak. Skoro pewniak fundamentalny zawiódł, a uratowała go akcja wybrana tylko na podstawie ceny, to może właśnie w cenie i wolumenie jest klucz?
Początek zwrotu ku analizie technicznej.
Właśnie tak.
Po tej lekcji z JNL Darvas zaczął przyglądać się właśnie ruchom cen, wolumenowi. Ta historia z M&M Woodworking.
Tak, akcja niby nic specjalnego fundamentalnie, ale nagle wzrosła aktywność, cena poszła w górę. Kupił i zarobił ponad 2800 dolarów.
Dopiero później dowiedział się o fuzji.
No właśnie. To go utwierdziło, że analiza ceny i wolumenu może dać sygnał, że ktoś coś wie, zanim informacja trafi na rynek. Jakby odczytywanie intencji wtajemniczonych.
Zaczął więc szukać akcji, które zachowywały się nietypowo, jak ta stateczna matrona, co nagle zaczyna tańczyć.
Dokładnie. Ale szybko pojawił się kolejny problem. Timing. Kupił dynamiczną Pittsburgh Metallurgical, ale na samym szczycie wzrostu i szybko stracił ponad 2000 dolarów.
Wniosek. Znaleźć gorącą akcję to jedno, ale trzeba jeszcze wiedzieć, kiedy kupić.
I tak doszliśmy do narodzin teorii pudełek. Box Theory.
Tak. Zauważył, że akcje nie poruszają się chaotycznie, tylko w trendach, w pewnych przedziałach cenowych. Jakby w pudełkach.
Cena odbija się między dolną a górną granicą. Wsparcie i opór.
Dokładnie, dopóki akcja była w pudełku, on ją obserwował. Kupował dopiero, gdy cena przebiła górną granicę i weszła do nowego, wyższego pudełka.
Czyli na przykład akcja chodzi między 45 a 50. To jest pudełko.
Jak przebije 50 i wejdzie w zakres powiedzmy 50-55, to jest sygnał kupna. Właśnie. A spadek poniżej dolnej granicy, czyli poniżej 45 w tym przykładzie, to byłby dla niego sygnał sprzedaży.
Porównywał to do tancerza, który kuca przed skokiem. Te korekty w pudełku są naturalne.
Tak, przygotowują do dalszego ruchu, ale ręczne śledzenie było trudne. Przegapił wejście w Louisiana Land, bo nie było go przy telefonie.
I wtedy nauczył się stosować automatyczne zlecenia kupna na stop, żeby system zadziałał sam.
Tak jest. Teoria pudełek plus automatyzacja zaczęły przynosić efekty. Ale kluczowa była kolejna porażka. North American Aviation.
Akcja zaczęła spadać, a on.
A on, urażony w dumie, nie chciał ciąć strat. I stracił wcześniejsze zyski.
I to był ten moment aha, jak mówisz?
Dokładnie. Zrozumiał, że ego to wróg numer jeden. Że nie ma pewniaków, trzeba akceptować pomyłki. Klucz to zarządzanie ryzykiem.
Wprowadził żelazną zasadę. Natychmiastowy stop loss, tuż poniżej dolnej granicy aktualnego pudełka.
Tak. Jego broń szybkich strat. Lepiej mała szybka strata niż trzymanie spadającej akcji w nadziei na cud.
Zrozumiał też, że zyski muszą być dużo większe niż straty, ale często sprzedawał za wcześnie.
Tak. I rozwiązaniem stały się podążające stop-lossy. Trailing stop loss. Podnosił je w miarę wzrostu ceny, przesuwając dolną granicę pudełka coraz wyżej.
Sprzedaż następowała automatycznie, dopiero gdy trend się odwrócił i akcja spadła poniżej tego podniesionego progu.
Czyli system wyglądał tak. Znajdź akcję w silnym trendzie, kupuj na wybiciu do nowego pudełka, od razu ustaw stop loss, podnoś go w miarę wzrostów, pozwól zyskom rosnąć i sprzedaj automatycznie, gdy trend się załamie.
Plus opanowanie emocji i dyscyplina.
Absolutnie kluczowe.
I wtedy, gdy ten system zaczął działać, on ruszył w tę dwuletnią trasę taneczną dookoła świata.
Niesamowite, prawda? Wydawałoby się, że to koniec inwestowania, a on znalazł sposób. Te kable, kody, barens wysyłany pocztą.
Brzmi jak z innej epoki, ale ta izolacja okazała się jego tajną bronią.
Tak, był odcięty od tego całego szumu Wall Street, plotek, opinii, emocji tłumu. Skupiał się tylko na cenie i wolumenie. Widziałem karty, nie słyszałem licytacji. Genialne.
Ten dystans psychologiczny był kluczowy.
Myślę, że tak. Pomagał mu trzymać się systemu, unikać impulsywnych decyzji. Dziś, w dobie internetu, taka izolacja jest trudna, ale zasada filtrowania szumu jest nadal ważna.
W tym czasie zauważył też korelację z całym rynkiem. Zaczął śledzić Dow Jonesa.
I rozwijał tę swoją intuicję, czytanie danych z telegramów.
Poznawał charaktery akcji.
Latem 1957 przyszła mini bessa. I co się stało?
Jego system zadziałał jak w zegarku. Akcje zaczęły spadać poniżej stop-lossów i były automatycznie sprzedawane. Pod koniec sierpnia był całkowicie poza rynkiem, z gotówką.
Czyli system go uratował przed większym załamaniem.
Dokładnie. Podczas gdy inni trzymali spadające papiery. To pokazuje siłę dyscypliny i zarządzania ryzykiem.
Ale mimo to podsumowanie po tych kilku latach było gorzkie. Kapitał mniej więcej na tym samym poziomie.
Tak. Lata wysiłku nauki, stresu, a wynik bliski zera. To go skłoniło do kolejnej refleksji.
Obserwując rynek w tej bessie, zauważył, że niektóre akcje się opierały. I co je łączyło?
Rosnące zyski ich spółek. To był ten brakujący element. Sama technika to za mało. Potrzebny jest fundamentalny powód do wzrostu.
I tak narodziła się jego ostateczna teoria techniczno-fundamentalna.
Czyli synteza, technika do identyfikacji trendu i timingu, a fundamenty, konkretnie dynamicznie rosnące zyski, jako potwierdzenie, że za ruchem ceny stoi realna siła.
Skupił się na branżach przyszłości, elektronika, rakiety i ta jego nowa strategia – kupuj drogo, sprzedawaj jeszcze drożej.
Tak, szukał akcji już w silnym trendzie, z potencjałem, gotowych do dalszego wystrzału. Odrzucił szukanie okazji wśród tanich, zapomnianych firm.
Czekał na zmianę trendu, identyfikował akcje, które opierały się spadkom i miały dobre fundamenty. Wśród nich pod koniec 1957 te przyszłe gwiazdy Lorillard, Thiokol, Texas Instruments.
Zenith, Fairchild Camera i wtedy jego system naprawdę zaczął działać.
Przykład Lorillard zauważony w Saigonie, silny technicznie, dobre fundamenty, filtry. Kupił, system go wyrzucił, odkupił, dokupował, zarobił 21 tysiące. Podobnie z Diners Club, technika kazała sprzedać, zanim dowiedział się o problemach.
Ale ten prawdziwy przełom to chyba A.L. Bruce, prawda?
O tak, firma podłogowa, słabe fundamenty, ale niesamowita technika. Akcja wystrzeliła z 18 do 50, sprzedał Lorillard, żeby kupić Bruce. Poszła do 77, zawieszenie notowań, walka o przejęcie, short squeeze.
Ten słynny short squeeze, gdzie grające na spadki muszą kupować po każdej cenie.
I Darvas sprzedał swoje akcje na rynku pozagiełdowym po średniej 171 dolarów. Zysk 295 tysięcy dolarów.
Spektakularne. Połączenie techniki i specyficznej sytuacji rynkowej, ale też ryzykowne. Takie sytuacje są rzadkie.
Miał już ponad pół miliona. Stał się ostrożniejszy, ale trzymał się systemu. Kolejne duże inwestycje Universal Controls i Thiokol Chemical.
W Thiokol wykorzystał jeszcze ten specjalny kredyt przy prawach poboru, żeby zwiększyć pozycję. Obie akcje poszybowały.
I wtedy, w styczniu 1959, Wrócił do Nowego Jorku z zyskiem ponad pół miliona. I popełnił błąd.
Poczuł się jak Napoleon finansów.
I postanowił spróbować handlu z biura maklerskiego.
Katastrofa. Hałas, plotki, emocje tłumu, stracił dystans, spokój. Porzucił system, zaczął podejmować impulsywne decyzje. Szybko stracił 100 tysięcy dolarów.
Brutalny dowód na to, jak ważna była dla niego ta izolacja.
Niewątpliwie. Sukces zawdzięczał nie tylko metodzie, ale też środowisku, w jakim ją stosował. Uciekł z powrotem do Europy, żeby ochłonąć.
Wrócił do Nowego Jorku, ale już z żelaznymi zasadami. Żadnych wizyt w biurach, żadnych telefonów od brokerów, tylko wieczorne telegramy. Pełna izolacja. Praca, gdy Wall Street spała.
I wtedy zaczął się ten ostateczny marsz po 2 miliony.
Trzymał rosnące Thiokol i Universal Controls. Gdy Universal za szybko wzrosło i spadło, system kazał sprzedać. Zysk ponad 400 tysięcy. Zainwestował w Texas Instruments.
Thiokol też sprzedał z ogromnym zyskiem. Ponad 860 tysięcy, gdy zawieszenie stop-lossów przez giełdę pozbawiło go narzędzia.
Mając ponad 1,5 miliona, zainwestował w dwie kolejne gwiazdy – Zenith Radio i Fairchild Camera.
Telegramy codziennie pokazywały ogromne zyski. W lipcu 1959 portfel był wart ponad 2,25 miliona.
I co ciekawe, czuł mniejszą ekscytację niż przy pierwszym tysiącu. System działał, on podnosił stop-lossy i tańczył.
Warto dodać, że tę historię zweryfikował sceptyczny magazyn Time. Sprawdzili transakcje, potwierdzili wyniki. To ugruntowało jego legendę, chociaż wielu na Wall Street nie dowierzało.
Podsumowując, ewolucja Darvasa to niesamowita droga. Od hazardzisty do twórcy systemu łączącego technikę, teorię pudełek, cenę, wolumen z fundamentami, czyli rosnącymi zyskami.
Ale kluczem były żelazne zasady zarządzania ryzykiem, te stop-lossy i psychologia opanowania emocji i ta świadoma izolacja od szumu.
Jego historia to przede wszystkim lekcja dyscypliny, systematyczności, no i ciągłego uczenia się na błędach.
Tak. A ta unikalna strategia izolacji, choć dziś trudna do zastosowania w tej formie, przypomina o wartości obiektywizmu i chłodnej głowy, zawsze aktualne.
Pamiętajmy też, że to jego osobista relacja, jego droga. To nie jest gotowy przepis na sukces dla każdego.
Oczywiście. To inspirujące studium przypadku.
I na koniec pytanie, które się nasuwa.
Na ile ten sukces to był wynik jego systemu, a na ile sprzyjających warunków rynkowych tamtej epoki i po prostu szczęścia?
Dokładnie. I co z jego rygorystycznych zasad wypracowanych pół wieku temu można i warto zaadaptować dzisiaj w tym naszym, no, zupełnie innym świecie finansów?
To jest pytanie, z którym warto zostawić naszych słuchaczy.